Hej wszystkim, z tej strony Shibaoni. Dzisiaj gramy w Świat Otchłani. Ja już grałem w tą grę. Ten, kto wie, to wie. I ginę. U Kuliego też to graliśmy. Ja odkryłem taktykę na niskiej wysokości. Ale no. Na przykład na wysokiej wysokości, jak jesteście wysoko i nie chcecie, żeby wam zabrało HP, to klikajcie jeden raz po prostu. Skok, spację, czy tam przycisk, jak gracie na telefonie. <clears throat> Au, można i tak. Jestem Spider-Man. Ej. Aha, dobra. Pamiętam to. O, dobra. Na przykład to klikam i nic mi się nie dzieje. Chciałbym podziękować nowemu subskrybentowi. Dzięki niemu mamy już 5 subów. Co jeszcze tak bym miał do powiedzenia? Jest lepiej, ale też gorzej, jeżeli chodzi o chorobę. Dobijamy 10 subów może do końca roku. Myślę, że to będzie spoko, ale to też ja muszę się pośpieszyć z filmikami, bo mam kryzys. Au. Nie, nie. Zniszczę tą grę. Zniszczę ją.
Dobra. Nie, dobra. Au. Gra chce, żebym nie szedł tędy. Prawie spadłem. Typ, co tu z gór spadł. Napiszcie może w komentarzu, czy chcecie, żebym zagrał w jakiś horror. Napiszcie też ksywki dla jednego pana. Dobra, przesadziłem. Nie. Jak chcecie więcej odcinków z tej gry, to mówię wam, piszcie w komentarzu hashtag otchłań. Przytnę wam serduszko. I tutaj ostatnio się wyrąbałem, ale jest dobrze. Dobrze, lecimy. Pyk i pyk. W sumie to ja pobiłem swój rekord. Całkowicie. Dosłownie ja tu nie byłem jeszcze nigdy. Piszcie w komentarzu propozycję na grę, którą chcecie zobaczyć. I proszę was, nie piszcie o Rivals. Rivals nie nagram, jak ktoś, chyba że z kimś. Może kiedyś. Ale nie teraz. A, to skrót. A dobra.
Nowa wioseczka. Witam panią serdecznie. Po tym filmie będę musiał iść do szpitala, bo mi kręgosłup pęka. Ja w sumie tu weszłem, nie wiem po co. A, tutaj była lina. A, jestem ślepy. Znowu po okulary muszę jechać. Żartujecie sobie ze mnie. Wziąłem przygotowy. Nadal pamiętajcie. Au. Też się nie chcę od nikogo zgapiać kontaktu, więc no, tak to jest ze mną. Bo kryzys. Nie wiem, co ja robić, nie chcę mi się montować, nagrywać. Powiedzcie mi, czy muszę iść do szpitala. Bo ja sobie tak oglądam YouTube'a, moje filmy, przeglądam moje filmy, statystyki i no, to wszystko, co robię. Może też gram poza nagraniem. Gry, które mam rozpoczęte, więc ich nie nagram. Może wejdzie odcinek z Rec Rooma.
Nie wiem. Prawie spadłem. Jestem blisko. A, to był ten moment. Życzenie leży na Edenie, aby się wziął dla niektórych sława, fortuna, moc, wiedza, dla innych rodzina, pokój, tęsknota. Wszyscy maszerujcie na śmierć, a jednak wiedząc o tym, tu jesteś. To sprawia, że jesteś inny. Wszyscy jesteście delikatni. Wszyscy krwawicie, wszyscy jesteście śmiertelni. To spojrzenie mówią o niepowstrzymanej ambicji. Moje słowa nie będą się skorzystać. Przynajmniej mogę ci coś powiedzieć. No to nieźle. Każdy cię osądziłby. Zobaczyć może. Ziemię. Średnio wychodzi, jesteś w najbardziej idealnej formie na tę podróż. Możesz znaleźć wiele rzeczy. W balansowaniu wiedz, że ta podróż... Nie zdążyłem przeczytać. Co to jest?
Pyk. O. I widzowie, za to, że Goli ma reklamy, to jest moja zasługa. Zapytacie się dlaczego. Ja mu pokazałem, jak włączyć komentarze. To ja się nie pojawiłem tam? Dobra, bo ja sam już nie wiem. Lepiej prowadź mnie, choć znam już drogę. I lecimy dalej. Jeżeli podoba wam się mój content, zostawcie subika i lajka z dzwoneczkiem. Chciałbym wam powiedzieć jedną rzecz. Możecie mnie hejtować, możecie mnie nie hejtować. I tak będę na YouTubie. I tak będę nagrywał, więc no. Na to z grubej rury lecę. Ja nie wytrzymam psychicznie z tą grę. To było wszystko na tym odcinek. Jeżeli chcecie więcej odcinków ze świata odhłani, zostawcie subika i lajka. Ja to już mówię, to jest koniec. Cześć i pa.